Żeby w ogóle wiedzieć, czy chcesz dalej oglądać ten film i słuchać akurat mnie w tym temacie, musisz posłuchać mojej historii, która się wydarzyła w drugiej technikum, która pozwoliła mi na to, żeby aktualnie lepiej się komunikować, żeby przedstawiać moje wartości jako człowieka troszkę lepiej i żeby przedstawiać mój punkt widzenia w lepszy sposób. Więc zapraszam Was na film. Więc to była druga technikum. Miałem wtedy szesnaście lat i strasznie spodobała mi się jedna dziewczyna, która była na korytarzu. Ja byłem strasznie niedowartościowanym dzieckiem. Cały czas uważałem, że jestem brzydki. Byłem niższy o wiele, bo aktualnie mam metr osiemdziesiąt dwa, wtedy miałem metr siedemdziesiąt pięć, coś takiego. I przez to, że też byłem niski, uważałem, że moja wartość też troszkę maleje, ale chciałem do niej zagadać. Tylko nie potrafiłem, więc spędzałem całe dnie na to, żeby się dokształcać w zakresie tego, jak się komunikować, jak zagadywać do dziewczyn, jak lepiej przedstawić siebie, w jaki sposób to po prostu zrobić. I to był ten moment. Była sama na korytarzu i mówię sobie, muszę do niej podejść i w tym momencie to robię. Tylko zawahałem się troszkę, więc troszeczkę czasu minęło od tego pierwszego dzwonka, który był na przerwę, ale w końcu podszedłem i zapytałem się jej, czy podoba jej się profil graficzny, bo w sumie zastanawiałem się na to, żeby tam pójść, ale jakoś tak wylądowałem w ogóle w innej klasie, czy może się nie przepisać i tak dalej. I to była prawda ogólnie, że zastanawiałem się nad profilem graficznym, ale i tak bym tam nie poszedł, ale się zastanawiałem. E, zagadałem do niej, ale zająkałem się przy tym, przez co już sama ocena poszła w dół i przez to, że się zająkałem przez chwilę, wiecie jak to jest, że jak pytacie na przykład, czy poleciłaby ten profil graf- no, graficzny, nie? I macie te zająkanie w sobie, oczywiście to tak nie wyglądało, wyglądało troszeczkę inaczej, to już wtedy wasza samoocena spada, już jesteście trochę bardziej tacy do ziemi i pewność siebie już nie jest na tym poziomie, na którym powinna być. I ona, chcąc mi <laughs> odpowiedzieć na to pytanie, zadzwonił dzwonek <laughs> na lekcję. I musieliśmy się pożegnać. Ona tylko powiedziała, że no w sumie jej się podoba i tyle. I się rozłączyliśmy, a później na korytarzu się tylko tak niezręcznie mijaliśmy i niby był zrobiony ten pierwszy krok, ale przez to, że się zająkałem, pewność siebie spadła jeszcze bardziej niż na samym początku i ta historia spowodowała, że postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce i w tym momencie powiem wam pięć kroków do tego, żeby być lepszym komunikatorem. Komunikatorem, jak to brzmi, żeby lepiej się komunikować. Po pierwsze, musisz troszeczkę zwolnić. Jeżeli zwolnisz, masz trochę więcej czasu na zastanowienie się, co tak naprawdę chcesz powiedzieć. I oczywiście musisz dobrać te swoje tempo do tego, jakie będzie najlepsze dla ciebie, bo nie chodzi o to, żebyś zaczął mówić jak Brown
Czy powinniśmy zakazać reklam alkoholu?
A, proszę pana, jak pojawia się propozycja, żeby czegoś zakazywać, to mnie się zawsze, myślę, że to jest dobry odruch, że mnie się zapala taka lampka, że ja to muszę trzy razy dobrze przemyśleć, prawda?
i zacząć mówić same wysublimowane słówka, tylko dlatego, że będziesz mieć czas na zastanowienie się nad jakimiś ciekawymi słowami do tego zdania. Tylko chodzi o to, że jak trochę zwolnisz, będziesz mieć trochę więcej czasu na zastanowienie się nad tym, co tak naprawdę chcesz przedstawić, jaką wartość w tym zdaniu chcesz pokazać i co chcesz przedstawić po sobie. I uwierz mi, naprawdę to pomaga.
Drugą rzeczą będzie to, że przed odpowiedzeniem na pytanie zatrzymaj się na sekundę.
Czy powinniśmy zakazać reklam alkoholu?
Ach.
Dosłownie, jak dostaniesz jakieś pytanie i chcesz na nie odpowiedzieć, nie odpowiadaj od razu. Twoja odpowiedź nie będzie mniej wartościowa tylko dlatego, że poczekasz z nią jakąś sekundę, dwie, trzy. Więc jak ktoś się na przykład ciebie zapyta, co wyciągnąłeś z tego kierunku w szkole, na którym byłeś, to daj sobie sekundę. Dosłownie, stań na chwilę, może odpowiedz mu, że w sumie to dobre pytanie. Zastanów się i odpowiedz na to pytanie całym sobą. Nie tym, co w danej sekundzie miałeś akurat w głowie, pojawiło ci się od razu po zadaniu tego pytania, tylko tym, co faktycznie myślisz. A trzecim punktem będzie polepszenie swojego zasobu słownictwa. Czytaj dużo książek, oglądaj jakieś ciekawe filmy, które są jakkolwiek wartościowe. Nie chodzi mi o byle jakie filmy, jakieś fantazje i tak dalej, chociaż z nich też możecie wyciągnąć naprawdę dużo rzeczy, tylko po prostu się na tym nie skupiacie. Albo oglądajcie poradniki na YouTubie do tego, jak poszerzyć swój zasób słownictwa. Naprawdę to pomaga. I wtedy może nie tyle, co zarzucajcie po prostu mądrymi słowami co chwilę, tylko przez to, że będziecie znali więcej tych słówek, więcej określeń na swoje emocje, będziecie w stanie je przedstawić po prostu drugiej osobie i nawet jak ona tego nie zrozumie, będziecie jej mogli wytłumaczyć, co mieliście na myśli. I będziecie brzmieć po prostu mądrzej. I nie mówię tutaj, żebyście gadali tak jak Brown znowu, że słówka, których ktokolwiek nie zrozumie, bo ten prosty język jest o wiele lepszy niż te wysublimowane słówka, których tak naprawdę nikt nie zrozumie. I będąc na naprawdę wysokim szczeblu, na przykład w firmie, nadal będziesz się posługiwać zwykłymi słowami, żeby każdy cię zrozumiał, a nie takimi, które, wiecie, rzucicie i nikt nie będzie wiedzieć, o co chodzi. W czwartym, jeden z najważniejszych punktów jest to, że musicie zostawić ten strach tego, że ci się nie uda na przykład zagadać do tej dziewczyny, że ci się nie uda tego powiedzieć, że przed tą kamerą zaczniesz się jąkać i tak dalej za sobą. Bo jeżeli będziesz myśleć, że ci się nie uda, nie uda ci się. Po prostu przyciągniesz to do siebie, będziesz mieć cały czas z tyłu głowy, co jeśli ci się nie uda, to ci się nie uda. Uwierz mi, że wtedy się zająkasz, wtedy na pewno ci się nie uda. I to było, to był największy problem właśnie w tej mojej sytuacji, gdzie chciałem zagadać do tej dziewczyny, że najpierw się zawahałem, a później zacząłem się jąkać, bo po prostu no, to była sytuacja, w której nie byłem pewny siebie i, i ja się już sprowadzałem na dół, więc wiedziałem o tym, że to nie wyjdzie. I przez to w sumie to nie wyszło. Ale zaczęło wiać strasznie mocno. Tak boję się o statyw, że mi nie poleci, nie? I piątym, jeden z ważniejszych punktów, jak macie kogoś wartościowego obok siebie, to jest to, żeby zawsze mieć swoje zdanie. Żebyś nie był takim pachołkiem, którym można przesuwać i powiedzieć mu, co ma myśleć. Żebyś nie był takim niewolnikiem kogoś innego myśli. Po prostu zacznij mieć swoje myśli. Jeżeli ktoś inteligentny albo wartościowy da ci swoje zdanie, a ty myślisz inaczej, przedstaw mu swoje zdanie. Nie przytakuj mu, naprawdę, obiecuję ci to, nie przytakuj mu, tylko przedstaw mu swoje zdanie, Powiedz, że nie zgadzasz się z nim, że w twoim punkcie widzenia to i to wyszłoby lepiej. Uwierz mi, że wartościowe osoby naprawdę doceniają to, kiedy ty dajesz swoje pomysły, kiedy ty wychodzisz z inicjatywą i kiedy nie jesteś tylko takim przytakiwaczem, który powie: tak, panie, oczywiście zarabiasz więcej ode mnie, więc tak naprawdę moim zdaniem masz rację w tej sytuacji, tylko powiesz mu, że może w tym punkcie się z nim zgadzasz, ale w tym punkcie byś zrobił na przykład to inaczej, a jeżeli on myśli, że to by nie wyszło, to dlaczego by to nie wyszło? I on wtedy będzie cię mieć za bardziej wartościową osobę, za osobę, która więcej wartości po prostu wkłada w jej życie, bo jest w stanie mieć swoje zdanie. Nie tylko przytakuje. Ale wieje, muszę się zbierać, bo mi statyw wy, wytenteguje zaraz, a mam naprawdę drogi sprzęt na tych statywach, to a te statywy są strasznie wątkie. Ech. Aha, to cały scenariusz, który przygotowałem. Znaczy ja mam tylko w punktach, o czym chcę powiedzieć, a później to już jest freestyle, więc to nie jest tak, że mam wszystko napisane, co mam powiedzieć w tym danym odcinku, tylko mam na przykład punkt o tym, żebyś miał swoje zdanie i wtedy sobie rozszerzam to już na filmie, żeby po prostu nie czytać z kartki ze scenariusza danego. Dziękuję bardzo za całe wsparcie na kanale. Naprawdę doceniam to mocno, że klikacie tam wesprzyj na samym dole. Za wszystkie subskrypcje, lajki. Przez pięć miesięcy o tym w ogóle nie mówiłem, tylko dlatego, że nie chciałem, żebyście mi zarzucia-, za-, zarzucali to, że cały czas będę wam o tym wspominać, ale teraz muszę wam o tym podziękować. Dzięki, trzymajcie się, cześć.
Coś jeszcze do tego będzie? Napojaki?
No tak wygląda mój setup, który codziennie noszę do pracy. Tutaj mam laptopa i czytniki na karty pamięci i tak dalej do MacBooka. Tutaj mam plecaczek małego podróżnika, czyli plecak z całym sprzęcikiem. Kamerę, tutaj są mikroporty, tutaj jest mikrofon, a tutaj jeszcze mam dodatkową torbę. Problem jest z tym, że w samochodzie mam jeszcze jedną kolejną torbę, więc w sumie ponoszę ze sobą dwie torby, plus jeszcze torbę na laptop i sprzęt. I jeszcze plecak na całą kamerę, sprzęt i tak dalej.